Hugh Lofting, Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Rozdział czwarty. Wiadomość z Afryki. Sroga zima dała się wszystkim we znaki. Gdy pewnego grudniowego wieczora zwierzęta siedziały w kuchni przy kominku, wsłuchując się w słowa czytane przez doktora Dolittle z napisanych przez niego książek, Tutu krzyknęła nagle. Słyszycie te hałasy na zewnątrz? Zaniepokojone zwierzęta zaczęły wsłuchiwać się w podejrzane dźwięki i odniosły wrażenie, jakby ktoś biegł w stronę domu. Drzwi się otworzyły i do domu wpadła zziajana Chichi. Niech pan posłucha, doktorze. Przed chwilą dostałam hiobowe wieści z Afryki. Dowiedziałam się, że panuje tam jakaś okropna zaraza wśród małp. Umierają na nią niemal wszystkie, jedna po drugiej. Jak tylko moje krewne dowiedziały się o panu, postanowiły błagać pana o przybycie i zwalczenie tej strasznej plagi. Jak się o tym dowiedziałaś? Dopytywał lekarz, zdjąwszy okulary. Od jaskółki, odpowiedziała małpka. Usiadła tam na beczce w ogrodzie. Powiedz jej, żeby przyleciała się trochę ogrzać, rzekł Dolittle. Pewnie jest strasznie zmarznięta. Inne jaskółki odleciały już z naszych stron ponad miesiąc temu. Jaskółka była rzeczywiście zziębnięta do szpiku kości. Gdy już się jednak trochę ogrzała i pozbyła lęku przed całą zwierzęcą gromadką i doktorem, opowiedziała im o wszystkim, o czym wiedziała. Gdy wiadomo już było, w czym rzecz, lekarz rzekł. Powiem szczerze, że z największą przyjemnością udałbym się do Afryki, szczególnie teraz, gdy u nas jest tak strasznie zimno. Niestety obawiam się, że nie stać mnie na zakup biletów. Czy mogłabyś mi podać skarbonkę, Chichi? Zwierzątko bezzwłocznie wskoczyło na kredens i chwyciło niewielką puszeczkę, która okazała się pusta. Dałbym sobie rękę uciąć, że były tam jeszcze dwa pensy, stwierdził rozczarowany Dolittle. Do niedawna rzeczywiście tam były, ale wydał je pan przecież na grzechotkę dla ząbkującego borsuka. Poważnie? Zapytał zaskoczony lekarz. Na miły Bóg, cóż to za problem, te pieniądze. Ale nie zamartwiajmy się. Kiedyś poznałem marynarza, któremu wyleczyłem maleńkie dziecko cierpiące na odrę. Może zgodziłby się wypożyczyć nam statek, którym popłynęlibyśmy do samej Afryki. Następnego ranka John ruszył w stronę wybrzeża, by poprosić marynarza o przysługę. Gdy tylko wrócił do domu, oznajmił domownikom, że wszystko się udało i statek jest już do jego dyspozycji. Na wieść o tym małpka, papuga i krokodyl zaczęły tańczyć z radości. W końcu mogły bowiem wrócić w swoje rodzinne strony. Doktor zaś odezwał się w te słowa.
Pamiętajcie, że jestem w stanie zabrać tylko waszą trójkę oraz Jeepa, Tutu, Dab Dab i Geb Geb. Cała reszta towarzystwa musi wrócić na czas naszej nieobecności na swoje pola. Ale w sumie taka wyprawa i tak nie byłaby dla nich zbyt zdrowa, pocieszył ich. Poza tym większość z nich na ten czas zapadnie w sen zimowy. Papuga, która miała już za sobą wiele podróży statkiem, wyliczyła doktorowi wszystkie rzeczy, które powinien spakować. Weź ze sobą jak najwięcej sucharów, mięso w konserwach i oczywiście kotwicę, rzekła. Statek z pewnością wyposażony jest w kotwicę, więc nie muszę mieć własnej, stwierdził ironicznie lekarz. Lepiej się upewnij, żeby nie było potem niemiłej niespodzianki. No i pamiętaj o dzwonku. O dzwonku? Zdziwił się ponownie Dolittle. Tak, o dzwonku. Chyba trzeba jakoś mierzyć czas, nie uważasz? Co trzydzieści minut będziesz dzwonił i nie będzie wątpliwości, która jest godzina. Na twoim miejscu wzięłabym również linę, która naprawdę świetnie się sprawdza podczas takich wypraw. Zaczęli się więc zastanawiać, skąd wziąć środki na zakup tego wszystkiego. No i znowu wszystko rozbija się o te nieszczęsne pieniądze, krzyknął lekarz. Marzę już tylko o tym, by dotrzeć do Afryki, gdzie będę mógł radzić sobie bez nich. Muszę zapytać kupca, czy mógłbym zapłacić za wszystko po powrocie, albo nie. Lepiej posłać do niego z tym zapytaniem kogoś innego, na przykład marynarza. Marynarz poszedł zatem do kupca i wrócił ze wszystkimi niezbędnymi rzeczami. Rozpoczęło się więc wielkie pakowanie. Zakręcono kurki, by nie pozamarzały rury, zabezpieczono solidnie okiennice przed włamaniem i dobrze zamknięto drzwi. Klucz powędrował na czas ich nieobecności do konia, który został w swojej stajence. Sprawdziwszy, czy zwierzę ma wystarczająco siana, by przetrwać zimę, podróżnicy zanieśli wszystkie pakunki na statek. Dostawca karmy dla kotów przyszedł pożegnać się z podróżnikami i przyniósł w prezencie wielką paczkę budyniu. Słyszał kiedyś bowiem, że w dalekich krajach nie znają tej potrawy. Jak tylko znaleźli się na pokładzie, prosiątko Geb Geb poczuło się senne i zapytało, gdzie może się przespać. Dochodziła bowiem godzina szesnasta, o której zawsze udawało się na krótką drzemkę. Polinezja pokazała mu więc kajutę, w której znajdowały się piętrowe łóżka.
To nie są łóżka, lecz jakieś twarde deski, grymasiło prosię. Takie są właśnie łóżka na statkach, wyjaśniła mu Polinezja. Wejdź po prostu na samą górę. Słodkich snów w koi. Już mi się odechciało spać, odrzekł rozczarowany Gep Gep. Wolę już wrócić na pokład i zobaczyć, jak odpływamy od brzegu. Bardzo dobry pomysł. W końcu jest to twój pierwszy rejs w życiu, powiedziała papuga. A do nowych warunków szybko się przyzwyczaisz. Następnie poszła z powrotem schodkami do góry, śpiewając przy tym wesoło. Tyle w życiu już zwiedziłam i nad Morzem Czarnym byłam. Białą Wyspę też widziałam, w Chinach także przebywałam. Wkrótce spotkam się z rodziną, mą wspaniałą, słodką Niną. Chcę być teraz tylko przy niej, wtedy będzie mi najmilej. Tuż przed odpłynięciem Dolittle stwierdził, że należałoby jeszcze dopytać marynarza o drogę. Jednak jaskółka zapewniła go, że nie ma takiej potrzeby, ponieważ jako doświadczona podróżniczka doskonale wie, jak dopłynąć do samej Afryki. Chichi mogła więc już spokojnie podnieść kotwicę, a przygoda mogła się rozpocząć.